Od ponad dwóch tygodni na ekranach kin można oglądać najnowszą produkcję Jerzego Hoffmana Bitwa Warszawska. Czy warto wybrać się na ten film? Zapytaliśmy widzów chrzanowskiego kina Sztuka.
Już blisko tysiąc dwieście osób obejrzało Bitwę Warszawską w chrzanowskim kinie. To pierwsza polska produkcja w trójwymiarze i zanim weszła na ekrany kin, budziła spore emocje. Zastanawiano się nie tylko nad tym, jak ekipa poradzi sobie z wyzwaniem trzy D, ale komentowano także obsadę aktorską, a grają tu między innymi Borys Szyc, Natasza Urbańska czy Adam Ferency. Po premierze filmu opinie były różne, ale w większości przychylne. Czy podobnego zdania są chrzanowianie? Sprawdźmy.
Warto wybrać się na ten film, bo nie tylko pokazuje historię jako taką e, cudu nad Wisłą, ale też jest wpleciona fabuła, która może zaciekawić. No może mi to tak nie opowiada, bo gustuję bardziej w filmach fantastycznych, ale polecam.
Film był ogólnie bardzo fajny, z czym, że e, sceny z Nataszą Urbańską średnio mi się podobały. To jest przereklamowana bardzo osoba.
Co robiło największe wrażenie oglądając ten film?
E, efekty specjalne. Były na naprawdę dobrym poziomie.
Warto się wybrać.
Mm, Mieszane uczucia, ale polecam ogólnie.
Mieszane, bo?
Mm, Kilka scen było według mnie y, przesadzonych w niektórych wypadkach.
A sama tematyka interesująca?
Y, tak, tematyka owszem, głównie dlatego bym się zdecydował samemu również pójść na ten film. Historia mnie interesuje, dlatego y, według mnie ciekawy.
Mm, Bitwa bardzo dobrze nagrana. Aktorzy, no obsada nawet ciekawa.
Komu byś go polecała? Czy można powiedzieć, że to jest dla każdego film?
No na pewno dla jakichś miłośników historii, czyli osób interesujących się historią. No wszyscy w sumie mogliby oglądać, chociaż niektóre sceny są drastyczne.
Wiele osób mówiło, że film jest przereklamowany, że jest prosta fabuła.
Nieprawda. Jest lepszy niż te wszystkie hollywoodzkie filmy, których tam jest dopiero kłamstwo. Tutaj naprawdę Polacy się postarali pierwszy raz taki naprawdę film z prawdziwego zdarzenia.
Co się podoba najbardziej?
No myślę, że patriotyzm Polaków, który tam jest ukazany. No, no naprawdę aż w sercu naprawdę miło jest, jak widać, jak Polacy walczyli.
Film Bitwa Warszawska będzie wyświetlany w kinie Sztuka w Chrzanowie do dwudziestego października.